Siemano, z tej strony Mr. Krowa XD i dziś pokażę wam, jak zrobić miksturkę niewidzialności i miksturkę szybkości i miksturkę szybkości na dwójkę. Więc bierzemy się do roboty. Najpierw zrobimy miksturkę niewidzialności. Proszę. Najpierw weźmiemy jeszcze butelki i jeden mam powód do robienia tych miksturek, bo niektórzy gracze nie wiedzą i wiecie, butelka z wodą od razu będzie. O, i jeszcze brodawki. Wiecie, brodawki są. To dwie trzeba i kładziemy. Tu trzy, jedna brodawka i tu trzy i jedna brodawka. I zrobię pauzę na chwilę, aż to, nie wiem, jak to nazwać, aż zrobi się kwarantowa czy coś tam mikstura. Siemano, już jest tak, ten klarowna mikstura, więc zajmijmy się miksturką niewidzialności. Więc najpierw kładziemy złotą marchewkę. Czekamy. To wyjdzie nam miksturka widzenia w ciemności i wygląda gdzieś tak. Oto, o tak. O, widzicie, widzenie w ciemności, a teraz sfermentowane oko pająka. I robimy się i mamy miksturę niewidzialności. Dobra, to teraz mikstura szybkości. Patrzcie, jak to działa.
O. Nie widać nas. Teraz mikstura szybkości. Fuck. Najpierw tutaj kładziemy cukier, żeby było, no wiecie. A taka sprawa jeszcze. Jeśli gracie na przykład na SG, to pamiętajcie, że jak to was wkurza, te cofki, to powiedzcie to dla admina. Ja to już mówiłem, a ten nie zwrócił na to uwagi i powiedział dla mnie, że to jest spowodowane antycheatem. Dobra, mamy szybkość, mikstury szybkości. To teraz robimy mikstury szybkości na dwójkę, czyli kładziemy tutaj jasnotu i się robi. Dobra. No. Jakie są efekty miksturki niewidzialności? To takie, że patrzcie. Nie można wychodzić na PvP ze zbroją, z mieczem w ręku, tylko bez miecza, bo to najlepiej iść. A miksturki szybkości to jak na przykład jak diaksowy nas goni, no to lepiej szybko wypić i uciekać. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, dajcie like w górę, więc cześć!